Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia koło jego domu tworzy się gigantyczna dziura. Okazuje się, że pod ziemią są prehistoryczne stworzenia, które chcą zjeść cały świat. Z minuty na minutę miasto Gplaya zanika. Nasz bohater postanawia powstrzymać robale. Czy mu się to uda? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 7000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay zapowiada się, słuchajcie, mega kozacki dzień. Mam parę pomysłów dzisiaj do zrealizowania, tylko pierwsza rzecz, jaką muszę tutaj zrobić, to posprzątać w domku, ponieważ wszyscy nasi domownicy, słuchajcie, gdzieś poszli do szkoły, do pracy i tak dalej i muszę posprzątać po porannym śniadanku, także zabieram się do roboty i będziemy po tych obowiązkach mogli po prostu przechodzić do naszych wspaniałych działań. Dobra, także na razie wrzucę wszystko do tutaj zmywaka. Jeśli jeszcze tego nie robicie, widzowie, wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, ponieważ już niedługo nasza armia będzie wynosiła 2 miliony osób, także mega, mega dużo. Wpadajcie też do sklepu gplay.pl po super ciuchy i gadżety i możecie zostawić tutaj kciuka w górę, jeśli film wam się spodoba. Hej, Gplayek, ty nie w szkole?
Tato, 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 słuchaj, taka wielka normalnie dziura się zrobiła koło domu i wpadła mi tam moja piłka, pograłem, to wyciągnąłbyś mi tą piłkę, proszę cię, bo ja się po prostu boję tam pójść.
No dobra, chwila, Gplayek. Czekaj, ogromna dziura, no to poczekaj, wezmę perły, jak żeby stamtąd jakoś wyjść, może mieczyk się przyda.
Taka wielka, tato, no w życiu takiej dziury nie widziałeś.
Stąd. Ty, Gplayek, a ja mam do ciebie pytanie, czemu ty do szkoły?
No.
Przecież zjadłeś śniadanie, miałeś iść do szkoły, a ty co, z kolegami poszedłeś sobie w piłkę grać teraz?
No tato, nieważne, nieważne, no po prostu, no nie nauczyłem się dzisiaj do szkoły, dlatego poszedłem na wagary, ale proszę, mamie tylko nic nie możesz mówić, proszę, proszę.
Na wagary? Nieładnie. Gplayek, dostaniesz karę.
No, to ta dziura.
Ej, co to za ogromna dziura? To jest niebezpieczne, GPlayek, ty się tu nie zbliżaj do krawędzi. I rzeczywiście jest tam twoja piłka. Ale chwila, kto to wykopał? Czy ktoś nas troluje?
Nie mam pojęcia.
Co to jest za krater ogromny? Czekaj, ja muszę zrobić zdjęcie w ogóle. Nie wiadomo, kto za tym stoi.
Dobra.
Zrobię tutaj sobie, słuchaj, foteczkę. To czekaj, ja tam wejdę, słuchaj, synku. Mam nadzieję, że trafię tutaj kaskaderski manewr. Wskoczę tam do wody, wyciągnę ci tą piłkę i perłami tutaj wrócę. Także hopsa.
Ja cię, super, tato.
Uhu, lecimy! Ja nie mogę, udało mi się, słuchajcie. Także gdzie jest ta piłka Gplayka? Gdzieś ją tutaj widziałem. Dobra, jest. Tu jest normalnie niebezpiecznie.
Taka pomarańczowa, tato.
Słucham? Co mówisz, GPlayek?
Taka pomarańczowa ta Piłka.
Mam, już idę do ciebie. Słuchaj, trzeba to będzie ogrodzić. Najlepiej takimi, wiesz co, policyjnymi. Ojej, ojej, oj, dobra, udało mi się, słuchajcie. Teraz tam wskoczę, tam widzę, że jest następna półka. O nie, jestem w ścianie. Dobra, i spadłem i teraz GPlayek, mam nadzieję, że mi się uda już do ciebie tutaj wskoczyć perłą.
Uda się, uda.
I uwaga, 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 jestem. Mam piłkę, GPlayek. Już ci tutaj ją daję, proszę, to jest twoja piłeczka.
O, dziękuję, dziękuję ci, tato.
Wiesz co? Gplayku, ogólnie będziemy musieli to wszystko tutaj ogrodzić, zakryć, żeby nikomu tu się krzywda nie stała. Przecież ktoś tutaj, ktoś tu może wlecieć, będziemy to musieli w ogóle zgłosić.
To ja pomogę, to ja...
Policja się tym musi zająć i zrobić jakieś dochodzenie, bo to nie jest normalne, że taka normalnie dziura ogromna jest. Także dawaj, bierz się tutaj do roboty, ja idę zadzwonić po policję.
To nie powiesz nic mamie, nie powiesz nic mamie?
Pomyślę, GPlayek, trzymaj tutaj kobla ci rzucam, idę zadzwonić po policję, zaraz przyjdę ci pomóc, tylko bądź ostrożny i proszę cię, żebyś tam nie wleciał, a ja szybko idę po policję normalnie.
Dobra, to idź. Dobrze.
Ja cię kręcę, słuchajcie, ktoś wykopał ogromny krater, GPlayek mógł sobie przecież coś zrobić, wpaść tam, nie wiem, grał sobie w piłkę. Ej, to nie było ogólnie w porządku, musimy dowiedzieć się, kto za tym stoi. Dobra, wykręcamy numer na razie, dzwonimy. Halo, policja, szybko, przy domku Gplaya jest...
Tak, słucham. Komisariat policji. W czym mogę służyć?
Pani komisarz, szybko, proszę posiłki, przy domu Gplaya tutaj, przy moim domku jest ogromna dziura.
Tak? Co się stało?
Nie wiem, co się za bardzo dzieje, ale musicie przyjść szybko to naprawić. Mój synek prawie tam wleciał.
Proszę pana, tam dziura. No dobrze, dobrze, ale to na spokojnie.
Szybko, szybko.
Mamy teraz dużo innej ważnej pracy.
Ruchy, do widzenia, szybko.
Jak damy radę?
W ogóle najlepsze jest to, słuchajcie, że dzisiaj mieliśmy zorganizować grilla tutaj dla naszych mieszkańców, dla znajomych, rodziny i tak dalej.
Do widzenia.
I kompletnie o tym też zapomniałem, będziemy musieli w międzyczasie to przygotować, także na szybko tylko sprawdzę. Dobra, mamy tutaj grillka, słuchajcie, myślę, że gdzieś tutaj w okolicy właśnie naszego pięknego morza będziemy mogli przygotować właśnie przyjęcie. Zaraz lecimy szybciutko do Gplayka, mam nadzieję, że zabezpieczył teren, przyjdzie zaraz policja. Ej, a co to za zając tutaj biega? Zajączku ogólnie, fajne w ogóle, może go jakoś nazwiemy tutaj i to będzie nasz tutaj domowy zając. Dobra, tutaj słuchajcie, dla naszych gości przygotujemy normalnie grillka z widokiem na morze. Będziemy tutaj po prostu grillować i nasi goście tutaj będą mogli sobie gdzieś usiąść i obserwować piękny zachód słońca. Ale wiecie co, martwię się cały czas o synka, także ja tutaj przygotuję jeszcze właśnie to przyjęcie później. Ej, Lumi, co u ciebie w ogóle?
Cześć, GPlay, słuchaj, jaka wielka w ogóle dziura jest przy twoim domu. Ja nie mogę, ty to widziałeś?
Jaka dziura? Przecież GPlayek miał to zasypać. Widziałeś tam Gplayka?
No nie wiem, no taka po prostu wielka dziura, no chodź w ogóle sam zobacz.
Gdzie?
No zobacz, no już nie można stąd, uważaj, uważaj, żebyś tylko nie wpadł.
Co? Ej, jakim cudem to się stało? Lumi, czekaj, obejdźmy.
A co, widziałeś już ją, tą dziurę?
Obejdźmy z drugiej strony, ten krater się powiększa tutaj normalnie. On był trochę, słuchaj, mniejszy jeszcze niedawno i patrz, widać normalnie na naszych oczach. To jeszcze, słuchaj, normalnie niedawno było o połowę mniejsze albo jeszcze bardziej. Ej, ten krater zbliża do mojego domku. Słuchaj, o nie, ratunku, a ja cię kręcę, słuchajcie, zleciałem.
Uważaj!
Na moich oczach normalnie to się powiększa. Lumi, Lumi, ten teren normalnie, zaraz zniknie nam cały świat, widziałaś? Przed chwilą tu się w tą stronę.
No nie wiem, normalnie trzeba coś z tym zrobić. Nie wiem, idź może na jakąś policję. Dzwoniłeś na policję, jak to za pierwszym razem widziałeś?
Słuchaj, nie podchodź do krawędzi, patrz tam, patrz tam, znika teren, słuchaj, nasz świat się pomniejsza, zaraz wszystko może zniknąć, mój domek, twój domek może zniknąć, jesteśmy w niebezpieczeństwie, kto za tym stoi?
Faktycznie, nie, nie, to niemożliwe. To może przeprowadź się teraz lepiej do mnie na ten czas, jak twój dom na przykład zniknie. Co ty na to?
Lumi, ale ty mieszkasz tutaj chwilę dalej, twój domek tak naprawdę w takim tempie, jak to się będzie rozrastać, to zaraz normalnie całe miasto może zniknąć.
No ale
Ja lecę normalnie, bo policja sobie robi ze mnie żarty jakieś, idę im powiedzieć.
to ja wezmę twoje rzeczy i zaniosę do mojego domku, w razie czego, wiesz co.
Dobra, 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 działaj, ja mam zdjęcie, pokażę im ten krater, pokażę im, słuchajcie, że on się rozrósł. Widzieliście na naszych oczach normalnie on się powiększał. Nasz świat tak naprawdę i nasze miasto się coraz bardziej po prostu niszczy i wszystko może się zawalić. Co jak mój domek po prostu zniknie? Ten świat po prostu znika coraz bardziej i to jest bardzo niepokojące, słuchajcie. Dobra, nieważne, jesteśmy już pod komendą policji, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje, czy ktoś po prostu nas potraktuje poważnie tutaj.
Haha, no chłopaki, nie ma co więcej tutaj robić.
Halo?
Idziemy do domu, chodź.
Co? To z panią rozmawiałem chyba przez telefon.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani policjantko, państwo sobie robią żarty.
O co chodzi?
Tutaj normalnie świat znika.
Proszę pokazać.
Nasze miasto zaraz może całe zniknąć, rozumie pani? Jest ogromna dziura.
Co to jest? Co pan taką dziurę wykopał? Nie wolno tak robić, proszę pana.
Ona się powiększa, proszę pani. Samoistnie. Proszę szybko za mną pójść. Ja pani pokażę, jak to wygląda.
No dobrze, to ja chcę to zobaczyć faktycznie na żywo.
No i w końcu się ruszyliście.
No dziwna sprawa.
Czemu wy tak normalnie się obijacie? Tutaj tak naprawdę grozi nam niebezpieczeństwo. Nasze całe miasto może zniknąć. Ta dziura się tak rozrasta, ona po prostu wszystko znika i zaraz normalnie zniknie mój cały dom.
No to dziwne rzeczy.
O, proszę zobaczyć, jeszcze dalej.
Faktycznie.
Tutaj jeszcze niedawno był mostek, można było wejść, a teraz już ja cię kręcę, słuchajcie.
Ja cię kręcę. Nie no to...
O nie! I powiększyło się.
O nie, o nie, o nie.
Musimy się przygotować jakoś.
Faktycznie. Wie pan co, ja panu dam coś, dam panu specjalną zbrojkę, chodźmy może kawałeczek dalej odejdziemy. Specjalną zbroję panu dam, proszę bardzo, niech pan ubierze, tak, dokładnie.
Jaką? Slajmową?
I zejdziemy, ja też ją ubiorę i zejdziemy może po prostu tam na dół. Zobaczymy, o co chodzi, bo nie wiadomo, czy ktoś specjalnie to robi, czy...
No w końcu coś pani na rzeczy zaczyna mówić. Dobra, szybka sweet focia tutaj. Proszę się uśmiechnąć, pani policjantko, przed akcją. Zrobię zdjęcie pamiątkowe. Okej, mamy to.
Dobrze, dobrze.
Sprawdzimy, jak pani wyszła. I co mówi pani, że co, że schodzimy tam na dół w tych zbrojkach?
No schodzimy, schodzimy, o!
To pani o nie! Teren się zawalił. Uuu, ja cię kręcę, jak się odbiłem.
Uff.
I ja nie mogę. I jeszcze się odbiłem.
No mi też się udało.
Ale zabawa, słuchajcie.
Dobrze.
Uhu, slajmowa zabawa.
Musimy, wie pan co? Ja panu jeszcze kilof tutaj dam, proszę bardzo.
Ja nie mogę.
Musimy może zacząć po prostu tutaj kopać. I
Gdzie kopać? W ogóle, proszę pani, zaraz mój cały dom zniknie. To już jest praktycznie na granicy, widzi pani? Jest tam, widać ścianę mojego domu. Co?
faktycznie, no to co, szybciej, szybciej trzeba się brać po prostu do roboty.
Gdzie kopiemy? Co tu mam kopać?
No nie wiem, dobra.
Gdzie mam kopać? Co pani ode mnie oczekuje?
Co to jest? Co to jest?
Gdzie?
Uważa pan, ucieka, ucieka pan, za panem, szybko, niech pan ucieka.
Co? Ej, o nie, jakiś robal na mnie skoczył! Proszę pani, proszę, pani jest policjantką.
Poczeka pan. Ja tu wezmę mieczyk sobie.
Pani niech się tym zajmie. O nie, słuchajcie.
Ja sobie z nim się zajmę. O jacie, o jacie.
Jakie robale!
Nie no.
Ej, to może one zjadają.
O.
Pomogę pani, pomogę pani, dobra.
Nie, niech pan naprawdę tutaj mi nie pomaga.
Tu jest jeszcze taki ogromny. Jaki wielkolud, jaki wielki, słuchajcie.
O nie.
Ej, pokonał panią policjantkę.
O.
O nie, on na mnie idzie, słuchajcie, ten robal, patrzcie, jaki brzydki. O nie, zostaw mnie, robaku. Ja się brzydzę takich robali. Co to jest za język? O nie, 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 nie. Dobra, szybko, perły, perły, perły. Szybko, szybko na górę. O nie, pół serduszka mam, pół serduszka. Robaku, proszę cię, zostaw mnie. On tu idzie, on tu idzie. Nie, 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 nie. Łow, ty, pokonałem go na farcie. Widzieliście, miałem już pół serduszka. Już myślałem, że nie dam sobie rady. Dobra, szybko, typamy się wyżej, żeby... O nie, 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 perła mi spada na dół, perła mi spada na dół. Dobra, tutaj ją... Nie, no nie, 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 tak nie, tak miało nie być. Wiecie co, zrobimy inaczej. Gdzie jest to miejsce, gdzie ja... O, dobra, tutaj możemy rzucić perłę. O nie, jesteśmy, słuchajcie, w mega niebezpieczeństwie. Za tym stoją jakieś dziwne robale. Jak ja mam teraz wejść tam na górę? Dobra, zrobimy tak, rzucimy perłą tutaj. Okej, cyk. I tutaj do wody, do wody, do wody. O nie, coś mi tutaj... Nie, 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 nie. Ej, no ja sobie nie radzę, słuchajcie widzowie. Zaraz normalnie postaram się jakoś wyjść stąd na górę i będzie... Zobaczymy się na górze, bo tutaj tych robaków jest... Patrzcie, one się tu wgryzają. O nie, ja stąd zwiewam, słuchajcie. Dobra, tam, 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 tam. Zaraz się widzimy, jak już będę na górze. Uuu. Dobra widzowie, udało mi się wyjść normalnie od tych robali, jakoś przetrwałem, ledwo bo ledwo, ale dałem radę. Dobra, patrzcie, ten robal jest taki ogromny, muszę mu zrobić zdjęcie. Okej, na pamiątkę będziemy mieli, pokażemy policji, chociaż tutaj policjantka nie dała sobie z tym okazem kompletnie rady. Tam jeszcze coś jest, słuchajcie. Ej, łódeczka? Co tam robi łódka? Czy te normalnie robaki potrafią pływać łódkami? Nie mam pojęcia. Ej, mój domek, praktycznie nic z niego nie zostało. Tu też normalnie udokumentuję. Ej, została ostatnia resztka mojego domku. Musimy się teraz jakoś przedostać. Wiecie co, pójdziemy może do Lumi. Ona musi nam pomóc jakoś. Musimy po prostu wymyślić jakiś plan. Nie wiem w jaki sposób. Dobra, tam perłę rzucam. Uwaga, cyk, żebym tylko nie zleciał na dół. Dobra, dałem sobie radę. Idziemy po prostu do Lumi i mam nadzieję, słuchajcie, że ona mi coś pomoże jakoś, bo to jest jedyna ostatnia moja nadzieja. Patrzcie w ogóle, ten domek mój w każdej chwili może zniknąć. I co? To te robale po prostu. Ej, zniknął! Widzieliście? Już nie ma kompletnie mojego domu. Nic tu nie zostało. A te robaki cały czas tu wyżerają. Wyżerają wszystko po prostu tu w okolicy. Nie, no to jest po prostu masakra. Nasze miasto, patrzcie, o nie, tutaj coś się porusza, ziemia tu się porusza. One wygryzają tutaj po prostu teren. Nie, no ja muszę, słuchajcie, iść do Lumi Ja cię nie mogę, to jest najgorszy dzień w moim życiu. Pok, pok, Lumi, Lumi, otwieraj szybko drzwi.
Już, chwileczkę, chwileczkę, już idę, idę.
Zdjęcie normalnie jej pokażemy, słuchajcie. Lumi, słuchaj, z policjantką przyszedłem tutaj, ta dziura się rozrosła, już nie ma w ogóle mojego domku, ale wiesz co?
Co ty masz w ogóle na sobie? Co to takiego? No. Ale jak to? Nie ma?
Udokumentowałem tego szkodnika. Najprawdopodobniej stoją za tym takie robale straszne.
Pokaż.
Wiesz, jaki on na mnie leciał? Miałem już pół serduszka.
O, fu, o, b, ej, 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 czekaj, czekaj, w ogóle wiesz, co jest najlepsze?
Ledwo co.
Poczekaj, oddam ci to. Ja coś takiego kiedyś widziałam w muzeum takim przyrodniczym.
Gdzie?
Wiesz co, nawet w naszym mieście jest takie muzeum przyrodnicze, bo to są takie robaki prehistoryczne, coś takiego. Byś najlepiej, jakbyś tam poszedł i jakaś, nie wiem, jakiś naukowiec by ci powiedział, co to jest i jak sobie z tym dać radę.
Wow.
Ty, no bo ja nie chcę, żeby mój domek w ogóle zniknął.
Dobra. To proszę.
O, dziękuję, jaki ty kochany, dziękuję ci bardzo.
Kwiatek dla ciebie, słuchaj, za pomoc.
No, to słuchaj, to leć.
Słuchaj, Lumi, szykuj się.
Dobra.
Szykuj się, bo najwyżej będziesz mi musiała pomóc poradzić sobie z tymi szkodnikami.
Dobra, to idę na górę się szykować, dobra.
Nie wiem, czy, słuchajcie, jest na te szkodniki jakaś trutka na te robale. Jeśli wiecie w ogóle, co z tym zrobić, dajcie mi znać w komentarzu. A ja, słuchajcie, lecę czym prędzej teraz do muzeum. Po prostu zadzieram kiece i lecę po prostu i mam nadzieję, że tam się czegoś dowiem. Pokażę zdjęcie właśnie może tam dyrektorowi czy jakiemuś naukowcowi tego robala i po prostu powie, jak go zwalczyć. Ale co prehistoryczne robaki w ogóle w naszych czasach, to mi się też w ogóle, słuchajcie, nie klei do kupy. Dobra, jesteśmy już coraz bliżej muzeum. Tutaj, słuchajcie, mają różne takie dziwne stwory, też prehistoryczne jakieś dinozaury i takie rzeczy. Zaraz wam pokażę, patrzcie, tutaj jest na przykład salka. O, tutaj jest taki ptak, widzicie, prehistoryczny, niebieski, bardzo ładny, fajnie wygląda. Tutaj mają, słuchajcie, różne takie okazy. Wow, tutaj na przykład taki ork z jednym okiem, ale normalnie on jest wysoki, słuchajcie, z 5 metrów ma. Dobra, idziemy znaleźć, tu w ogóle są jacyś pracownicy. Halo, ktoś tutaj pracuje? Przepraszam bardzo, jest tutaj ktoś? O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę tylko tutaj jakąś kurtkę do szatni dać, bo pan ma jakąś dziwną zbrojkę.
Ja nic nie oddaję do szatni, proszę pani.
O co chodzi?
Szukam takiego robala. Znaczy w sumie szukam informacji na temat tego robala.
Poczeka pan, ojejku.
Wie coś pani na ten temat?
Ale no proszę pana, no chodźmy, ja zobaczę do swoich notatek, ale to musi być, no nie wiem, na jakieś stare zdjęcia albo fotomontaż, ponieważ te robaki dawno, kilka milionów lat już temu wyginęły.
Nie, nie, nie. Co pani mówi?
Ich nie ma.
Proszę pani, te robaki zjadły po prostu cały teren wokół mojego domu. Tam się, tak, ten krater się powiększa.
Słucham? Dobrze, niech ja tutaj tylko usiądę, zobaczę.
Rozumie pani?
No wie pan co?
Teren wokół mojego domku zostaje znikany i teren po prostu znika i niedługo nasze miasto i muzeum też zniknie, jak nie powstrzymamy tego.
Dobrze, ja tutaj widzę, że one były właśnie, one był bardzo duży, tak? Bo tutaj mam napisane, że były bardzo duże, wyginęły kilka milionów lat.
Ogromny, no. Jak na robaka dżdżownicę to tak.
No ogólnie no jestem w szoku, że w takim razie żyją.
No to jest zdjęcie z dzisiaj.
Tylko wie pan co? Jest napisane, dobrze, proszę pana, proszę mnie słuchać, że one jedzą ziemię.
To jest dzisiaj zdjęcie.
I żeby się ich... A, pan mnie nagrywa, dobrze. Żeby się ich pozbyć, potrzebny jest miotacz ognia. Panicznie boją się ognia i żeby je zwabić trzeba diamentami, ale przede wszystkim pokonać królową.
Aha.
Królową trzeba pokonać.
A jak ona wygląda?
Ja panu pokażę tutaj królową. O, dobrze, tutaj mam.
Ja cię, pani tu przygotowana.
Proszę bardzo, proszę zobaczyć. To jest ta oto królowa, ale ona w ogóle takie specjalne inne jeszcze mrówki daje, wie pan?
Taka niebieska? Diamentowa?
One są też niebezpieczne, więc wie...
Dobra. Dobra, czyli ogień, czyli trzeba pokonać tę dżownicę po prostu ogniem i tą ich królową też pokonać po prostu jakoś.
Tak, dokładnie, zwabić diamenty.
Dobra, a mogę pożyczyć tutaj tą zbrojkę z bedrocka na przykład i ten mieczyk?
Tak, niech pan bierze, tylko najlepiej niech pan pójdzie jeszcze do sklepu, wie pan?
O, i diamenty.
Do sklepu niech pan pójdzie specjalnego.
Dobra, pomiotacz ognia. Pójdę po miotacz ognia, to pożyczam od pani tej temki.
Dobrze. Niech pan da później znać.
A, czy te robale ogólnie za rudami diamentów podążają i też je zjadają, tak?
No, co tak? Tak.
Okej, dobra, to wszystko wiem, to dziękuję bardzo.
Tak, dokładnie tak. I takie specjalne bazy w ogóle robią. Niech pan uważa lepiej.
Dobra, będę uważał, musimy to zatrzymać, bo niedługo zniknie nasze całe miasto, proszę pani.
No. Ratuje pan nasz świat. Do widzenia.
Do widzenia, uratuję, będę bohaterem, słuchajcie, muszę po prostu uratować nasz świat przed niebezpieczeństwem. Idziemy teraz do sklepu, musimy kupić miotacz ognia najlepiej, ponieważ dzięki miotaczowi ognia będziemy mogli, słuchajcie, po prostu pokonać te robale straszne. Skoro one nie lubią ognia według tej pani, no to naprawdę już będziemy mieli coś, ale ile diamentów oni mają?
GPlay, słuchaj, no wszystko znika. Ty, a skąd ty masz takie tutaj niebie...
Lumi, mam coś dla ciebie.
Co to?
Trzymaj zbrojkę diamentową, to jest dla ciebie.
No.
Mieczyk tutaj, zaraz ci dam diamentowy, ja ten sobie zostawiam. I idziemy, słuchaj, na misję. Musimy kupić na początku w sklepie miotacze ognia.
Jaką?
Chodź tutaj, nie, tutaj, nie w tym sklepie, tutaj nie.
Miotacze ognia.
Tutaj dobra, będą tutaj rzeczy, słuchajcie, różne właśnie mieczyki.
Dzień dobry.
Dzień dobry, może jakiś inny mieczyk chcesz niż diamentowy, ty, patrz.
O, to ja ten.
Tutaj w ogóle coś jest takiego, jakiś, ty, można staranować drzwi takim czymś, łomem takim. O dobra, jest miotacz ognia i dobra, naboi jak najwięcej, słuchaj.
O.
Też kupuj Lumi miotacz ognia. Bierz jeszcze zapalniczki, bo w ogóle one się boją panicznie ognia, te robale, wiesz? Także ogólnie będziemy mogli sobie poradzić.
Dobra.
Weź, masz jakieś pieniążki, bo ja zapomniałem portfela w ogóle.
Ja tutaj kartą sobie zapłacę.
A czekaj, ja mam diamenty, pan sobie wykopie te rudy diamentów i będzie pan miał.
Poczekaj, odejdź, dobra, tyk, tyk.
Dobra, zobaczymy, jak ten miot...
Do widzenia.
Ty patrz normalnie, miotacz ognia jak działa fajnie, kozacko. Ja cię kręcę, teraz będziemy mogli pokonać, słuchajcie, te robale, które się boją właśnie ognia. Jak tam ten krater się cały czas powiększa, Lumi? Jest coraz większy?
No powiększa, powiększa, w ogóle coraz bardziej, w ogóle nawet w innych miejscach te dziury się pojawiają. To nie jest tylko jedyna dziura.
No nie. Dobra, jest taki plan.
No.
Ogólnie, słuchaj, możemy zwabić te robale po pierwsze diamentami. Druga sprawa, musimy pokonać ich królową. Jest to, słuchaj, dobra, mam też zdjęcie tutaj.
To królowa jest nawet?
Mam tutaj też zdjęcie w ogóle tej pani, zrobiłem jej.
Pokaż.
Mam tutaj tą królową, ona jest taka niebieska, taki robal obleśny, słuchaj, i będziemy musieli ją pokonać.
O fu.
Także idziemy teraz zobaczyć, jak się rozrasta właśnie tutaj. Ej, w ogóle widzisz, nie ma już mojego domku. Kompletnie, słuchaj, zniknął ten domek.
No, tragedia.
Słuchaj, najważniejsze to znaleźć tą królową i pokonać ją. Nie wiem, gdzie ją możemy spotkać.
Zajączku, to uważaj, uważaj, żebym nie wpadł.
Ej, Lumi, to jest ta królowa, ona się tu pojawiła.
O.
Gdzieś zniknęła. Patrz, ona sobie tutaj wybudowała jakąś bazę. Ja cię kręcę.
<gasps> O ja.
Co? Gdzie? Jak szybko normalnie jak nas zobaczyła, to zwiała. Ta królowa sobie wybudowała tą taką bazę ogromną. Jeszcze przed chwilą tego tutaj nie było. Ty, jakoś będziemy musieli się tam dostać.
To jaki jest plan? Jaki jest plan? Co robimy?
Słuchaj, czekaj, może gdzieś tutaj musimy zrobić wejście jakoś do niej. Wiesz co, może wkopujemy się na dół, po prostu do niej. Nie wiem, od czego zacząć. Czy od tych robali?
To ja mogę tutaj powoli dziurę zacząć robić, co?
Dobra, zrobimy tu schodki z diamentów. Może wiesz co, zachęcimy tutaj tą... A masz jakieś w ogóle złote jabłka? Ona jest tutaj pewnie na bank jest...
Mam!
Dobra, słuchaj, musimy się tam teraz przekopać. Ja zmieniam swoją zbrojkę slime'ową na bedrockową i jak coś...
Dać ci złote jabłuszko, proszę.
Dawaj złote jabłka i przekopujemy się. Dobra, mam pomysł. Ty, mam miny tutaj, tylko to może być niebezpieczne, Lumi. Lepiej odejdź, bo to może być niebezpieczne.
Dobra.
Jak dotknie się tej miny albo coś, słuchajcie, chyba jak się zniszczy ją, to ona powinna wybuchnąć. Zobaczymy, czy wybuchnie. Nie, Lumi, spróbuj ty ją może zniszczyć. Masz diamentowy kilof, czy nie masz?
Mam.
Dobra, tylko uważaj, bo to może być odrzut. Stań jak najdalej tutaj i spróbuj to zniszczyć.
Dobra.
Dawaj, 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 wykopuj. Wow!
O! O ja.
Dobra, jest okej, jest okej, dobra, przekopaliśmy się, widzisz?
No.
I diamencik jeszcze nam wyleciał.
Jest okej.
Gdzieś tutaj ta królowa musi być. Możemy od niej zacząć.
Król...
Także miotacz, widzę ją, widzę ją, Lumi.
Ty, jaka w ogóle baza.
Miotacz ognia w dłoń, szybko koks jabłko, dawaj mi koks jabłko, szybko jemy.
Widzisz ją?
Ej, to nie jest koks jabłko, to jest takie gorsze trochę jabłko. Ale dobra, podpaliliśmy ją, już słuchaj, będzie osłabiona.
Ja ci tam mi te jabłka w ogóle wpadły na dół.
Dobra, to ja tam skaczę, słuchaj, po te jabłka.
O nie.
Ja nie mogę, bo ja mógłbym mieć dużo więcej życia. Patrz normalnie, ja cię kręcę, dawaj na nią, Lumi. Dobra, ja szybko przeładowuję miotacz ognia. O nie, zespełnowała sobie koleżankę.
O, ja tego małego podpalę.
A masz ty, chodź tutaj normalnie, robalku jeden. Jaka wiesz w ogóle, że podobno ta królowa nimi rządzi. Jeśli my ją po prostu pokonamy, to wiesz co, tutaj robaczki...
Naprawdę? O, to ja będę się tymi małymi robakami zajmować.
Ty patrz, zamroziłaś, ty masz zamrażający mieczyk, Lumi, możesz zamrozić normalnie tą królową ich. Chodź tutaj, królową.
O!
Dobra.
Chodź tu, królowa. O, zamroziłam, ty, słuchaj, zamroziłam ją chwilę.
Dobra, dobra, dobra. No i świetnie, słuchaj, dawaj teraz miotacz ognia, ona nie lubi. Ej, patrz, jeszcze tutaj normalnie.
Co to?
O, dobrze, że zamroziłaś go. Ty, pokonaliśmy chyba tą królową już. Była bardzo mocna.
Ty, a może to właśnie z niej on wyszedł, co? Może ona jakieś potwory takie.
Dobra, Lumi.
Czekaj, czekaj, tu jest ona w ogóle.
Jest przejście?
Tutaj coś jest.
Jest ona?
O nie, O fu, zobacz, to jest ona?
Ty, to jest taka mała, to jest normalnie, a to nie jest.
A to mała. Uff, myślałam, że to ona.
Ej, patrz, tutaj było wejście do jej bazy w ogóle. Dobra, ostatnim etapem jest pokonanie tych robaczków, które są tam na dole. Wszystkie robaki musimy, zobaczymy nasze miasto, słuchajcie. Ja cię tutaj...
No właśnie, bo z tych robaków się później takie jeszcze duże, wiesz, co zrobią.
No, mam nadzieję, pokonaliśmy większość. Patrz, tutaj normalnie jest wejście teraz do tej bazy. Tu się wszystko zamieniło. Ja nie mam w ogóle, słuchajcie, widzowie, teraz kompletnie domu. Dobra, zjadamy sobie ten. Lumi, ruszamy teraz na dół. Masz tutaj perłę.
Dobra.
Musimy pokonać wszystkie te robaki, którymi po prostu zarządzała ta królowa. One były takie obrzydliwe, co ci pokazywałem, te prehistoryczne.
Tak.
One tam są. Dobra, także zrzucamy perłę tam na sam dół i dawaj, i lecimy po prostu na te robaczki.
Dobra.
Dobra, chodźcie robaczki tutaj. Mamy tutaj dla was miotacz ognia.
Chodźcie, robaczki!
Haha, dobra.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj.
Wiemy, że nie lubicie ognia. Dostaliśmy taką informację z muzeum.
A ja będę was tutaj zamrażać jeszcze.
Dobra, Lumi, dawaj, dawaj je. No i teraz normalnie nie będziecie już nam wyjadać tutaj terenów naszych.
Chodź tu. O.
To wy tutaj zrobiliście ten ogromny krater, narobiliście więcej szkód.
Ty, ale nie tu jaki wielki, jaki wielki robal, zobacz.
No, to jest też, słuchaj, jakiś ich pewnie szef robaczkowy. Dobra, ty, wszystkich...
O, ja tego mięsa tych robaków to nawet nie chcę.
No, lepiej, słuchaj, nie jeść. Patrzcie w ogóle, jaką dziurę wygryzły nam te robale.
A to łódka.
Nie ma mojego domu, to jest najgorsza informacja. Tam jest baza królowej, którą pokonaliśmy i chyba po prostu zatrzymaliśmy cały atak robaczków. Także dziękujemy wam, widzowie, za oglądanie. Mamy nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się, pa pa!
Pa!